Przełomowe zmiany w systemie emerytalnym dla osób pracujących przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem. W tym filmie szczegółowo omawiamy nowe zasady waloryzacji kapitału początkowego i jego wpływ na Twoją emeryturę. Dowiedz się, jak te zmiany mogą znacząco zwiększyć Twoje świadczenia emerytalne i jakie kroki musisz podjąć, aby w pełni wykorzystać nowe przepisy. Cześć! Mam dla Was dzisiaj naprawdę gorące informacje, które mogą znacząco wpłynąć na wysokość Waszych emerytur. Szczególnie jeśli pracowaliście przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem, to ten materiał jest właśnie dla Was. Zanim przejdziemy dalej, kliknijcie czerwony przycisk subskrypcji i dzwonek, żeby być na bieżąco z najważniejszymi zmianami w przepisach emerytalnych. Wyobraźcie sobie, że właśnie teraz ZUS wprowadza zmiany, które mogą zwiększyć wasze emerytury nawet o kilkaset złotych miesięcznie. Brzmi niewiarygodnie? A jednak to prawda. Wszystko za sprawą nowego sposobu obliczania kapitału początkowego dla osób, które pracowały przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem. Zacznijmy od tego, co właściwie się zmienia. Do tej pory wiele osób czuło się pokrzywdzonych przez system, szczególnie ci, którzy przepracowali wiele lat przed reformą emerytalną. ZUS dostrzegł ten problem i wprowadził nowe regulacje, które mają sprawiedliwiej traktować okres pracy sprzed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Kluczowa zmiana dotyczy sposobu przeliczania kapitału początkowego. Do tej pory był on często zaniżany, co bezpośrednio przekładało się na niższe emerytury. Teraz ZUS będzie uwzględniał nie tylko zarobki z wybranych lat, ale także okresy składkowe i nieskładkowe w bardziej korzystny sposób. Co to oznacza w praktyce? Weźmy przykład pani Krystyny, która pracowała jako księgowa od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Przez te wszystkie lata sumiennie odprowadzała składki, ale jej kapitał początkowy został obliczony niekorzystnie. Po zmianach jej emerytura może wzrosnąć nawet o trzysta czterysta złotych miesięcznie. To znacząca różnica, szczególnie w dzisiejszych czasach, gdy każda złotówka się liczy. Ale uwaga, nie wszyscy otrzymają takie podwyżki automatycznie. Musicie wiedzieć, że aby skorzystać z nowych przepisów, w większości przypadków trzeba złożyć odpowiedni wniosek do ZUS. I tu pojawia się pierwsza ważna informacja. Nie zwlekajcie z tym. Im szybciej złożycie wniosek, tym szybciej możecie cieszyć się wyższym świadczeniem. Przejdźmy teraz do konkretów. Kto dokładnie może liczyć na podwyżkę? Przede wszystkim osoby, które Pracowały przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym rokiem, mają udokumentowane okresy składkowe i nieskładkowe oraz, co bardzo ważne, ich kapitał początkowy został obliczony na starych zasadach. A teraz coś, co szczególnie Was zainteresuje – konkretne kwoty. Wysokość podwyżki będzie zależeć od wielu czynników, takich jak długość stażu pracy przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem, wysokość zarobków w tym okresie, czy też obecna wysokość emerytury. Średnio możemy mówić o podwyżkach rzędu dwustu do pięciuset złotych miesięcznie, ale w niektórych przypadkach kwoty te mogą być jeszcze wyższe. Weźmy kolejny przykład: pan Janusz, który przepracował dwadzieścia lat przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem jako inżynier. Po przeliczeniu jego kapitału początkowego według nowych zasad, jego emerytura może wzrosnąć nawet o czterysta pięćdziesiąt złotych miesięcznie. To daje ponad pięć tysięcy złotych rocznie. Całkiem niezła sumka, prawda? Ale uwaga, to nie wszystko. ZUS wprowadza także korzystniejsze zasady uwzględniania okresów nieskładkowych, takich jak studia czy służba wojskowa. To szczególnie ważne dla osób, które w przeszłości się kształciły lub odbywały służbę wojskową. Te okresy będą teraz lepiej przeliczane na kapitał początkowy. Zastanawiacie się pewnie, jak złożyć wniosek o przeliczenie kapitału początkowego? To prostsze niż myślicie. Możecie to zrobić na kilka sposobów. Osobiście w placówce ZUS, przez internet za pomocą platformy usług elektronicznych ZUS lub wysyłając dokumenty pocztą. Najważniejsze, żeby do wniosku dołączyć wszystkie dokumenty potwierdzające wasz staż pracy i zarobki sprzed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Ko jeśli nie macie wszystkich dokumentów? Nie panikujcie, ZUS może pomóc w ich odnalezieniu. Warto sprawdzić archiwa zakładów pracy, a jeśli firma już nie istnieje, archiwum państwowe. Pamiętajcie, że im więcej dokumentów dostarczycie, tym większa szansa na korzystniejsze przeliczenie kapitału. A teraz ważna informacja dla tych, którzy już są na emeryturze. Możecie złożyć wniosek o ponowne przeliczenie świadczenia. Nie ma znaczenia, czy przeszliście na emeryturę rok temu, czy dziesięć lat temu. Jeśli pracowaliście przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem, warto sprawdzić, czy nowe zasady nie będą dla Was korzystniejsze. Kolejna istotna kwestia – terminy. ZUS ma sześćdziesiąt dni na rozpatrzenie wniosku o przeliczenie kapitału początkowego. Jeśli decyzja będzie pozytywna, wyższe świadczenie otrzymacie od następnego miesiąca po złożeniu wniosku.
Co więcej, jeśli składacie wniosek będąc już na emeryturze, możecie otrzymać wyrównanie za maksymalnie trzy lata wstecz. Warto też wspomnieć o tym, że nowe przepisy uwzględniają również okresy pracy w szczególnych warunkach lub o szczególnym charakterze. Jeśli przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem pracowaliście w szkodliwych warunkach lub wykonywaliście pracę szczególnie obciążającą, koniecznie zaznaczcie to we wniosku. A co z osobami, które pracowały na część etatu lub miały przerwy w zatrudnieniu? Nowe przepisy są korzystne również dla nich. ZUS będzie uwzględniał wszystkie okresy składkowe, nawet te krótkie czy niepełne. Każdy przepracowany miesiąc może mieć znaczenie przy przeliczaniu kapitału początkowego. Pamiętajcie też, że wyższy kapitał początkowy to nie tylko wyższa emerytura podstawowa, ale także korzystniejsza waloryzacja w przyszłości. To oznacza, że różnica w świadczeniu będzie się z czasem powiększać na waszą korzyść. Na koniec jeszcze jedna ważna rada. Nie podejmujcie decyzji w ciemno. Przed złożeniem wniosku możecie udać się do doradcy emerytalnego w ZUS, który bezpłatnie wyliczy, czy nowe przeliczenie będzie dla Was korzystne. To pozwoli Wam uniknąć rozczarowań i podjąć świadomą decyzję. To już wszystkie najważniejsze informacje o zmianach w przeliczaniu kapitału początkowego. Jeśli znasz kogoś, kogo mogą dotyczyć te zmiany, koniecznie podziel się z nim tym filmem. Pamiętaj też o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji kanału, dzięki temu nie przegapisz kolejnych ważnych informacji o zmianach w systemie emerytalnym. A w komentarzach dajcie znać, czy planujecie złożyć wniosek o przeliczenie kapitału początkowego? Jesteście zainteresowani tymi zmianami? Chętnie poznam wasze opinie i odpowiem na pytania. Do zobaczenia w kolejnym materiale.